Przed Tobą ćwiczenia z orientacji przestrzennej. Usłyszysz nagrania binauralne krajobrazu dźwiękowego. W opisie filmu znajdziesz zawarte w słuchowisku ćwiczenia w formie formularza z możliwością odpowiedzi. Możesz pracować z formularzem, w którym są kolejne części słuchowiska, lub pobrać plik z pytaniami i działać na kartce wraz z filmem na YouTube lub formularzem w drugiej zakładce. Otwórz go teraz. Do poprawnej realizacji ćwiczenia potrzebujesz słuchawek stereo. Zatrzymaj ćwiczenie, załóż słuchawki i przejdź dalej. Test słuchawek. Sprawdź, czy Twoje słuchawki są założone poprawnie. Usłyszysz teraz dźwięk z lewej strony. Powinien pojawić się w Twojej lewej słuchawce. Usłyszysz teraz dźwięk z prawej strony. Powinien pojawić się w Twojej prawej słuchawce. Jeśli masz dobrze założone słuchawki, przejdź dalej. Jeśli nie, popraw je i wróć do ćwiczenia. Rozpoczynamy pierwsze ćwiczenie. Posłuchasz fragmentu krajobrazu dźwiękowego, czyli pewnego otoczenia. Wsłuchaj się w niego, a następnie spróbuj określić, gdzie się znajdujesz i odpowiedz na pytania odnośnie tej przestrzeni. Pytania do pierwszego ćwiczenia. Pytania dotyczą Twojego pierwszego wrażenia odnośnie tej przestrzeni.
Jak myślisz, gdzie się znajdujesz? Czy jest to przestrzeń otwarta czy zamknięta? Czy otacza cię natura, przestrzeń zurbanizowana, czyli stworzona przez człowieka, czy coś pomiędzy tym? Czy jest to w twoim odczuciu mała, średnia, czy duża bądź ogromna przestrzeń? Jak myślisz, jaka może być to pora roku? Jak myślisz, gdzie się znajdujesz? To koniec ćwiczenia słuchowego. Zatrzymaj nagranie i odpowiedz na pytania. Rozpoczynamy drugie ćwiczenie. Usłyszysz fragment krajobrazu dźwiękowego. Wsłuchaj się w niego i postaraj opisać każdy nowy dźwięk, który usłyszysz. Zwróć uwagę na kierunek, odległość oraz ruch dźwięku i spróbuj go nazwać. Słuchowisko możesz zatrzymywać w każdym momencie, cofać się i odtwarzać kilkukrotnie. Proponowany tryb pracy. Za pierwszym razem po prostu słuchaj. Zapamiętuj i po odsłuchaniu zapisz. Za drugim razem zapisuj na bieżąco. Polecenie i pytania do ćwiczenia drugiego. Stwórz swoją listę dźwięków, podając nazwę źródła dźwięku, kierunek, z którego dociera, odległość od ciebie, ruch źródła dźwięku względem ciebie.
Pytania dodatkowe. Czy źródło dźwięku to ciało stałe, ciecz czy gaz? Czym jest źródło dźwięku? Rzeczą, rośliną, zwierzęciem czy osobą? Czy masz jakieś komentarze odnośnie tego dźwięku? To koniec ćwiczenia słuchowego. Zatrzymaj nagranie i odpowiedz na pytania. Po zakończonych ćwiczeniach prześlij swoje odpowiedzi. Posłużą one do badań naukowych i pozwolą tworzyć kolejne słuchowiska. Jeśli chcesz wspomóc moją pracę inżynierską i przyszłe słuchowiska, odpowiedz na poniższe pytania odnośnie Ciebie, a na końcu formularza prześlij wszystkie odpowiedzi. Pytania odnośnie zdrowia są potrzebne do badań statystycznych i nie będą nikomu udostępniane. Możesz również podać swoje imię oraz adres e-mail, jeśli chcesz otrzymać wyniki ćwiczenia i analizę Twojego postępu wraz z kolejnymi ćwiczeniami. Dziękuję za udział w ćwiczeniu. Mam nadzieję, że było to dla Ciebie ciekawe doświadczenie. Zapraszam do kolejnych ćwiczeń i treningu Twojego słuchu. W opisie filmu znajduje się analiza słuchowiska w formacie P D F. Możesz ją pobrać i porównać ze swoimi odpowiedziami. Znajdziesz tam również link do filmu z zakładkami do kolejnych dźwięków i ich opisem.